Informatyka to nauka o przetwarzaniu informacji. Zazwyczaj kojarzy nam się z komputerami. Aby jednak stworzyć komputery, niezbędny był odpowiedni rozwój matematyki i techniki. Człowiek przez wieki próbował ułatwić sobie liczenie. Pierwotni ludzie nacinali karby na kościach zwierząt, starożytni wymyślili liczydła, a w XVII wieku powstał suwak logarytmiczny. Pierwsze maszyny liczące powstały w XVII wieku, a pierwszy kalkulator w końcu XIX. Ale prawdziwy przełom w informatyce przyniosła II wojna światowa. To wtedy powstały pierwsze komputery: amerykański ENIAC do obliczenia lotu pocisków, który ważył 27 ton, brytyjski Colossus do łamania szyfrów i niemiecki Z3 do projektowania skrzydeł samolotów. Nie przypominały komputerów, jakie dziś znamy. To były szafy pełne lamp elektronowych. Wkrótce wymyślono znacznie mniejsze i bardziej wydajne od lamp tranzystory. Pojawił się też magnetyczny zapis danych, stosowany do dziś chociażby w kartach bankomatowych. Pierwszym komercyjnym komputerem był IBM 650 wyprodukowany w latach 50. Kosztował tyle co dobry samochód, ważył jeszcze więcej, bo około 3 ton. Komputery długo były narzędziem naukowców, wojskowych i najbardziej zaawansowanych technicznie firm. Ale w latach 50. wymyślono mikroprocesory, produkcja komputerów taniała, tworzono coraz więcej oprogramowania użytkowego i w sprzedaży pojawiły się pierwsze komputery osobiste PC. Komputery robiły się coraz tańsze, coraz mniejsze, coraz szybsze i coraz łatwiejsze w użytkowaniu. To powodowało, że ich popularność bardzo rosła, a ich zastosowania były coraz szersze. Wkraczały w każdą dziedzinę życia. Pierwszy komercyjny laptop, Grid Compass Computer 1109, ważył 5 kg i kosztował aż 10 tysięcy dolarów. Kolejne były tańsze i szybsze. Wielkie zmiany w dziedzinie komputerów wprowadziła firma Apple, kierowana przez wizjonera Steve'a Jobsa. To ona spopularyzowała smartfony, iPhony i tablety, czyli iPady. Dziś komputery nosimy w kieszeniach czy jak zegarki na rękach. Zwykły smartwatch ma moc obliczeniową wielokrotnie większą od komputerów sprzed kilkunastu lat. Na kartach pamięci mniejszych od paznokcia zapisujemy całe biblioteki. To nasz dzisiejszy świat. Ogromną rewolucją było połączenie komputerów w jedną sieć. Zaczęło to robić wojsko w latach 60., kontynuowali naukowcy, a obecnie trudno znaleźć komputer, który nie korzystałby z dobrodziejstw internetu. Kiedyś informacje przesyłano liniami telefonicznymi, dziś mkną z prędkością światła światłowodami. Ba, wymyśliliśmy nawet komunikację bezprzewodową, taką jak Wi-Fi i Bluetooth.
Internet pozwolił na swobodne dzielenie się informacjami przez ludzi na całym świecie. Stworzył wielką, globalną bazę wiedzy i bardzo ułatwił komunikację. Dziś w internecie toczy się całe życie. Szukamy informacji, uczymy się, robimy zakupy, rozmawiamy, czytamy oraz piszemy różne głupoty. Rewolucja informatyczna przyspiesza. Komputery są coraz potężniejsze i potrafią ogrywać szachowych arcymistrzów. Są w każdym zakładzie produkcyjnym, sterują każdą linią produkcyjną. Otaczają nas ze wszystkich stron, nasze życie coraz bardziej jest od nich uzależnione. Gdy brakuje prądu i nasze smartfony się rozładowują, jesteśmy coraz bardziej bezradni. Nie działa wiele urządzeń, nie potrafimy zagospodarować czasu, a niedługo bez Google'a nie będziemy wiedzieli, jak zapalić świeczkę. Jednak postępu nie powstrzymamy. Trudno sobie wyobrazić, jak będzie wyglądał świat nawet za 10 lat. Twórcy science fiction wymyślają fantastyczne pomysły, a rzeczywistość ich dogania. Kto wie, może już wkrótce taką codziennością jak dziś smartfony będą komputerowe implanty, hologramy, wirtualna rzeczywistość, sztuczna inteligencja albo autonomiczne samochody. A za 20 lat?